Tegoroczne Dni Papieskie Jan Paweł drugi Pamięć i Obecność to trzy dni bogate w różne wydarzenia, jedne przeznaczone dla młodszych, inne dla starszych świdniczan. Bez wątpienia jednak najważniejszym punktem programu jest Msza Święta za wstawiennictwo błogosławionego już Jana Pawła drugiego o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne z udziałem kleryków Wyższego Seminarium Duchownego w Świdnicy. Pośród innych wydarzeń są liczne wystawy, jak choćby ta otwarta szesnastego maja w Muzeum Dawnego Kupiectwa pod nazwą Spotkania Świdniczan z Janem Pawłem drugim. Jeszcze z końcem ubiegłego roku pracownicy muzeum zastanawiali się, jaką wystawę przygotować na tegoroczną edycję Dni Papieskich. Uznano, że dobrym pomysłem jest sięgnięcie do zbiorów samych świdniczan ze spotkań z papieżem.
Dzięki tutaj odzewowi tutaj pozytywnemu mieszkańców naszego miasta ta wystawa mogła powstać i w tym miejscu właśnie no, pragnę serdecznie podziękować wszystkim osobom, które pozytywnie odpowiedziały na naszą prośbę.
Najstarsze zdjęcia pochodzą z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, a najmłodsze z dwa tysiące czwartego. Na zdjęciach poza nieodłącznym wizerunkiem Jana Pawła drugiego znaleźć można znane wszystkim twarze, między innymi prezydentów Murcka i Pałaca, byłego przewodniczącego Rady Miasta Michała Ossowskiego, księdza prałata Bagińskiego, biskupa Ignacego Deca oraz rzecznika praw dziecka Marka Michalaka. Wystawa potrwa do piętnastego czerwca, wstęp jest bezpłatny. W teatrze siedemnastego maja w ramach tegorocznych Dni Papieskich odbył się szósty finał Dolnośląskiego Konkursu Recytatorskiego Poezji i Prozy Arka, organizowanego przez Młodzieżowy Dom Kultury w Świdnicy. Do udziału w nim zapraszani są uczniowie szkół podstawowych, gimnazjów oraz szkół ponadgimnazjalnych. Uczestnicy recytowali zarówno dzieła Karola Wojtyły, jak choćby Tryptyk Rzymski, ale i innych autorów. Duże zaangażowanie zarówno młodzieży, jak i dorosłych pokazuje, że cel Dni Papieskich został osiągnięty. Założeniem jest bowiem, by wydarzenie to było współtworzone przez samych mieszkańców.
Młodzież i dzieci, dorośli, nauczyciele szkół, to, to jest poruszenie, to jest piękna sprawa. Myślę, że w tym jest, zresztą to było zamierzone od początku, mówiliśmy z panem Andrzejem o tym, żeby to było nasze, nasze świdnickie.
W hali teatru oglądać można pokonkursową wystawę plastyczną Kamień Wiary, przygotowaną przez Młodzieżowy Dom Kultury. Uczestnicy mieli za zadanie przedstawić Ojca Świętego. To Jan Paweł drugi widziany oczyma dziecka z pominięciem konwenansów.
Te prace są świeże, radosne, naprawdę fantastyczne, warte zobaczenia i dalekie od takich utartych, już troszeczkę nam, że tak powiem, zbyt mocno nawet zakodowanych portretów Jana Pawła drugiego.
W Galerii Fotografii oglądać można wystawę ze wszystkich pięciu edycji wydarzenia Jan Paweł drugi Pamięć i obecność pod nazwą Świdnica dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć. To okazja do przypomnienia świdniczanom, jakie zdarzenia miały miejsce w czasie minionych edycji oraz kto w nich uczestniczył.
Jest to też y, okazja do tego, żeby siebie na tych zdjęciach odnaleźć. Ja y, zrobiłem taką, takie podsumowanie i tych zdarzeń było y, około osiemdziesięciu.
Ta wystawa przypomina, co w Świdnicy wspólnie zrobiliśmy dla papieża i dla samych siebie.